Łeb masz nagraj.
Ja.
A to kto? <laughs> Ja nie znam koleś.
Kurwa, mi rozjebie.
Dobra, nagrywaj tego kurwa.
Jego rower.
Koksa.
Dawaj! Co się guzisz?
Zapierdalaj! Cicho bądź. 900 tych wchodziło.
A panuj się.
60 spokojnie, kurwa, jeszcze koła mu odpadły.
Pewien.
<laughs> Koła mu od panów Zosiek, kurwa. Łożyska puszczą.
Kurwa, będzie tak.
Pianki się zagrzeją, będzie.
O kurwa, ale ty masz po środku tą rozpinane koło.
No.
Może mu się odpierdolić.
Nie.
<laughs> Jakie jaja.
Mam z przodu mam.
No kurwa!
No! No to przeleci wszystkie robią, gdzie leciał tutaj.
Jedziesz?
Kurwa.
A, jedzie, jedzie. Rider, Ghost Rider.
Masz hamulce?
Mam.
Ghost Rider!
I co?
Kurwa, mój rok.
Mistrzu jedzie.
Majny rower.
Idę powoli, kurwa, przyjechać. Bo teraz łasku się, kurwa, wciąż znów.
Dobra, czekam, aż będziesz jechał po wodzie. On jest Bogiem, jedzie po wodzie. <laughs> Ja pierdolę, buty.
Kurwa, ty z rowerem?
No może.
Jo, ziomale, ja teraz grę.
Tam samochód przeszł, tam jest droga jakaś?
No, tam jest droga, za tym wałem.
Dobra, dawaj rower. Dawaj rower, kurwa!
<laughs> Dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj. Dawaj. Też tam się kurwa ścigać? Dobra, tylko rzucę. Największy.
A, będzie ścigawka.
Czekaj, jedyneczka na razie.
Ale odwinij. Na WF-ie tak jak się wystartuje, to tak nas wystartuj. Tak, zawodnik Dragons Blend na jakimś rowerze i Brudas Blend na jakimś chujowym rowerze, nie wiem, swój chyba.
Czekaj. Jezu.
Testing? Czy chuj wie co?
Ja jestem master jakoś.
Master? A ty?
Mister.
Master kontra mister na chujowych rowerach. Nie żartuję. Dobra, nie. A, ruszyli. Do boju Polsku. My też jedziemy. Jest! Master wygrał! What the fuck? O fuck! Ale gleba!
Ja wiem,
O!
patrz, jakie kluczki tu starło.